Nowe komputery, tablety, tablica multimedialna i wiele innych pomocy dydaktycznych. Mogą z nich korzystać uczniowie Rzemieślniczej Szkoły Zawodowej imienia Stanisława Palucha w Wałbrzychu. Szkoła wygrała projekt na dofinansowanie ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego. Projekt nazwano Odkrywamy siebie, odkrywając świat. Jego założeniem jest wyrównywanie szans uczniów Rzemieślniczej Szkoły Zawodowej. Łączny koszt to około czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych.
W ramach tego projektu zaproponowałyśmy wyposażenie w pomoce dydaktyczne pracowni multimedialnych, takich centrów multi-, multimedialnych związanych z nauczaniem przedmiotów matematyczno-przyrodniczych. Tak, czyli matematyka, biologia, chemia, geografia, fizyka. To są przedmioty, które są w szkole branżowej, które są też powiązane z nauczaniem zawodowym, z kształceniem branżowym, z wykonywanym zawodem przez uczniów. W związku z powyższym uznałyśmy, że są to rzeczy istotne i są to oczywiście kompetencje kluczowe, które trzeba kształcić u uczniów. W związku z powyższym stwierdziłyśmy, że będzie dobrze, jak taki projekt powstanie.
Uczniowie Szkoły Branżowej imienia Stanisława Palucha mogą już korzystać z dwóch centrów multimedialnych. Będą tam odbywać się zajęcia dodatkowe. Uczniowie mogą korzystać również ze stypendiów. W ramach projektu przyznano ich dziesięć w kwocie trzystu złotych. Szkoła zatrudniła też szkolnego psychologa i doradcę zawodowego. Przeprowadzane są również szkolenia kadry nauczycielskiej. Chodzi o szerokie wsparcie ucznia. Powstanie projektu było konsultowane z uczniami.
Trzeba było sporządzić taką diagnozę e, potrzeb uczniów, nauczycieli, rodziców. E, Także powstała taka diagnoza. W związku z tym e, też badaliśmy, jakie są wyniki edukacyjne uczniów z tych przedmiotów, e, jakie są ich potrzeby e, i jakby projekt jest e, odpowiedzią na zapotrzebowanie uczniów, nauczycieli, rodziców.
Jak uczniowie oceniają nowe pomoce i warunki w szkole?
Jest szansa lepszego rozwijania się, większe poszerzanie wiedzy. Nowe zajęcia są dodatkowe, przyrodnicze, matematyczne, że to na pewno jakoś pomaga nam się jeszcze bardziej rozwijać. Do tego są stypendia motywacyjne, które też pomagają w jakiś sposób motywować do nauki. Myślę, że budzi zainteresowanie praca na tabletach, komputerach nowych, że technologia, która weszła do szkoły, może bardzo ułatwić.
W szkole obecnie kształci się dwustu czterdziestu uczniów na kierunkach takich jak fryzjer, cukiernik, kucharz, mechanik pojazdów samochodowych oraz monter.